Halo, halo, dzień dobry, cześć i czołem, witamy się z wami bardzo serdecznie na kanale Ekipy Fantasy, moi drodzy, i dzisiaj nie jesteśmy na boisku, jesteśmy na parkiecie.
Czyli tańczymy.
W tym momencie on jeszcze nie wiedział, na co się pisze.
I dzisiaj zagramy w kosza. Jak sami widzicie, po raz kolejny gościmy w obiekcie WR Sport w Świlczy obok Rzeszowa, za co bardzo dziękujemy, bo właśnie w tym miejscu odbędzie się livestream charytatywny, ale o szczegółach opowiem wam zaraz z Dewikiem.
Moi drodzy, potężna celebracja, 10. edycja livestreamu charytatywnego, 8-10 grudnia. Będzie naprawdę grubo, to jest potężny obiekt i tutaj o tym powiem wam więcej Kornel.
No przede wszystkim jeszcze uściślając co do streama charytatywnego, 10. jubileuszowa edycja.
Dokładnie.
Oczywiście zaczynamy w piątek o godzinie 18, 8 grudnia, więc łatwo zapamiętać. Kończymy 10 grudnia o godzinie 20, wielkim finałem 10. jubileuszowej edycji streama charytatywnego Ekipy Fantasy. Pamiętajcie, hashtag FantasyPomaga, ale będzie to wyjątkowa edycja nie tylko ze względu na ten jubileusz, ale też na miejsce, gdzie do dyspozycji oprócz salek VR mamy boisko do piłki nożnej, do koszykówki, siatkówki, ściany wspinaczkowe, boisko do squasha, basen. No może do basenu wchodzić nie będziemy, ale tak, chcemy...
Będzie po prostu grubo, nie będzie totalnie grubo i planujemy naprawdę potężną edycję, z tego względu, że jest to 10. i naprawdę mam nadzieję, że wszystko wypali. Super.
Jak kabanos będzie napakowana ta edycja. Te 50 godzin będzie wykorzystane od pierwszej do ostatniej minuty i mamy nadzieję, że po raz kolejny zrobimy coś niesamowitego, więc już teraz subskrybujcie kanał Ekipy Fantasy, ale przede wszystkim wy też macie bardzo ważne zadanie.
Tak jest.
Poinformować o tym jak najwięcej osób się da i roznosić hashtag FantasyPomaga, dokładnie.
Hashtag Fantasy pomaga. Dokładnie.
A teraz porzucamy sobie, co?
Porzucamy sobie, dokładnie.
Moi drodzy, zasady są banalnie proste, po prostu mała podróż w czasie do czasów, kiedy to Lachu jeszcze był małym dzieciakiem. Nie, ale Kamyk owszem. Rzucamy, mamy 5 pozycji, jeżeli trafisz z pierwszej, przechodzisz dalej, jak nie, to twoja przygoda się kończy.
Uwaga! Przed obejrzeniem tego materiału proszę wziąć pod uwagę, że w kosza grali sami profesjonalni koszykarze, więc ich poziom stanowczo odstaje od przeciętnego osobnika, a ich umiejętności mogą wprawić Państwa w stan wielkiej zazdrości i zdumienia. Zapraszamy do oglądania.
Sypaj, albo i nie.
Aj!
O.
Dawaj, dawaj za Lacha, Lachu na koniec kolejki. Uuu! Aj, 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 aj. Oj, oj, oj.
Chodź, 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 chodź.
Cozy Brian!
Ja chcę nałożyć presję. Ten gościu 20 lat grał w kosza. Nie, ile grałeś? Tak serio.
Nie, ja nie żyję tyle co ty.
Ile grałeś w kosza?
Bardzo krótko, 5 minut, raz z kolegą na boisku byłem.
Ale grałeś jak... Widać ten nadgarstek.
Jedyny ze sprzętem na mecz przyszedł ty. Nie ma.
Panie Adrianie, sypnij to ładnie! O, jak kurde, obtarła się.
Nie, teraz dramat był. Aj!
Siedzi! Idę dalej. Nie. Źle.
Zmotywował tych z tyłu.
Patrz! O.
Ten z rozbiegów. Siedzi.
Nadal.
Kur... mać! Ja
Siedzi. A, ale ziemia.
Całe szczęście, że Polakowi się nie powodzi aż tak.
Tamto z dedykacją dla Fenoma. Ale Kamyk ten przysiad mi się podoba.
Lachu, czy przejdzie do ostatniej bazy? Nie.
Otóż nie.
Odbija, kurde, i wypada, no. Tak jest! A jak czyściutko! Idź, idź, ja zostanę. Siedzi. Aj!
Nie.
Siedzi. No ja pierdzielę, no jak to jest możliwe? Całą poręcz przejechało.
Niewiarygodne jest to, jak bardzo jesteśmy ch**i w każdy sport.
Jest.
Nie.
Ostatni! Ostatni!
Ale to w siatkówce.
No przecież to jest... A.
O!
Witam. No czekałem na ciebie.
Nadrabia!
Już nie będę długo czekał.
Siedzi, aj!
Nie.
Nie, to jest tak płaskie.
Ale widać, stary, widać.
Jezus Maria.
Najpierw piłkę.
Nie!
Jest! Za pierwszym!
Ej, było tak blisko!
Ej, za pierwszym!
Dawaj!
Trafi, trafi, mówię ci. Ale się...
Ale on fajnie rzuca, takie ziemniaki płaskie. No daj to w końcu. No, w końcu! Come on!
Czy zakończy tą szybką, 3-minutową gierkę rozgrzewkową?
Nie.
O Jezu, ale zeszła. Aj, ale było blisko, było blisko.
A z asystą to +1.
Jaki czyściuch!
Proszę bardzo. Kończ.
Nie.
Ty też to trafiłem.
Nie, nie, nie było.
Wow!
Skąd przejście?
Dawaj jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Siedzi! Aj, aj, aj.
Daj, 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 daj.
Siedzi! Ja pierdzielę, ale momentum, dawaj!
Dalej, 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 dalej.
Za ciosem!
Jak się obudzi?
Za ciosem!
Oj, oj.
Siedzi! Nope. Ja pierdzielę!
Jo.
Jakby to siadło teraz!
Z tej strony trawa jest zieleńsza, naprawdę.
<laughs> Co jest?
Co ty?
Szczerze mu się coś dzieje.
Zapaść masz?
Musisz! Kurwa! Jest!
Nie! Nie! Nie!
1 godzinę i 1000 rzutów później.
Uwaga! Lachu kończy!
Ostatni!
Czy się cieszysz, bo skończyliśmy w końcu.
Moi drodzy, po tej trwającej 3 minuty rozgrzewce przechodzimy do wylosowania drużyn. Drużyna pierwsza Lachu, drużyna druga
Dziękuję. Jcob.
Jcob, proszę.
Oj, wzrost.
Drużyna pierwsza.
Witam. Witam, przyjacielu.
Drużyna druga Dev.
Dev.
Drużyna trzecia, znaczy Kamyk, proszę.
No to już Kamyk.
I Kajtek.
No jest git, wyszło na to samo praktycznie.
Raz, dwa, trzy.
Bo Kuba jest już zmęczony, spóźniony, pobijany.
Kurde!
Ale te podejść do tego, przecież to Ale ładnie padł.
Kamyk!
Dawaj, Kamiński, dawaj!
Takie nie ma wolnych.
Jak nie idzie, to nie idzie.
Ale rozgrywający.
Była to jedna z najbardziej upokarzających rzeczy, jakie zrobiłem na YouTube w życiu.
Ale ciężko.
Zaczynam mieć nieodparte wrażenie, drodzy widzowie, że w naszym przypadku to nie piłka nożna była problemem, tylko jakikolwiek sport.
To był najbardziej upokarzający materiał, jaki robiłem na YouTubie, a robiliśmy różne rzeczy.
<laughs> Robiliśmy wiele rzeczy.
Ja bym chętnie zagrał w tenis stołowy, squash, tu jest tyle rzeczy, że możemy to wszystko.
Tenis zwykły.
A ja bym...
Siatkówkę, siatkówka.
Ja jestem za profesjonalną serią fantasy o sporcie.
O!
I testujemy każdy możliwy sport na świecie.
Ale jak jest profesjonalna, to co będziemy oglądać ją <laughs> jakby?
Sport jest dla wszystkich, mordo. Dobra, lecimy. Wy widzowie pamiętajcie, żeby wbijać.
Masz ciało, jesteś sportowcem.
Si. Pamiętajcie, żeby wbijać na live charytatywny. Wszystko macie co potrzebne w opisie. Dziękujemy raz jeszcze za udostępnienie nam obiektu i do następnego. Idziemy odpocząć. Elo.
Albo umrzeć.